Przedstawiamy pług jednoskibowy obracany marki BCS do sprzężenia z ciągnikami jednoosiowymi. Pług ma jedną bardzo fajną zaletę, mianowicie nie ma konieczności przy orce objeżdżania pola dookoła, bo wystarczy przy przejechaniu w jednym kierunku, po bardzo prostym odwróceniu lemiesza na drugą stronę, zablokowaniu go, przy jeździe w przeciwnym kierunku nasz lemiesz odrzuca skibę na tą samą stronę, którą mieliśmy przy jeździe w przeciwnym kierunku. Pług jest montowany w sposób bardzo prosty do ciągnika jednoosiowego w miejscu sprzęgu wszystkich innych narzędzi aktywnych. Nie jest montowany na zaczepie do przyczepy, do opryskiwacza. Jest montowany na dwóch śrubach, tak jak już powiedziałem, reszta maszyn. Jeżeli chodzi o regulację, mamy trzy stopnie regulacji pługa. Pierwszy stopień, przestawienie skiby w stosunku do osi ciągnika, wykonywany bardzo prosto. Tą dźwignię zwalniamy, zwalniając pod spodem zawleczkę. W sposób mechaniczny przestawiamy sobie cały pług. Po przestawieniu w pozycję skrajną może się wydawać, że ta śruba nie ma oparcia w korpusie, natomiast pamiętajmy o tym, że pług z tej strony jest pchany przez odcinaną skibę ziemi. W związku z tym ustalenie ma znaczenie tylko w tym miejscu. Drugą regulacją zagłębienia lemiesza jest ta regulacja przez pokrętło, gdzie widzimy, zmieniamy sobie kąt ustawienia krawędzi skrawającej. W ten sposób zagłębiamy, w drugą stronę, jeżeli będziemy kręcić, pług będzie nam wychodził z ziemi. Ta orka będzie płytsza. Trzecim stopniem ustawienia pługu jest jego pochylenie. Możemy sobie regulować, czy chcemy mieć bardziej płaską skibę odciętą, czy też ten kąt ścięcia chcemy mieć głębszy i skibę bardziej ostrą. Oczywiście możemy jeszcze regulować sobie nożem skrawającym. Nóż skrawający odblokowujemy mechanicznie, wydłużamy sobie ramię, w ten sposób mamy pełne odcięcie skiby. Jeżeli nie ma takiej konieczności, łatwiej będzie się pracowało z tą przestrzenią wolną, kiedy krawędź odcina swoją poziomą część ta pionową. Pług wreszcie nie wymaga żadnych innych regulacji.
Jak Państwo widzą, jest bardzo prosty w budowie, w obsłudze jest równie prosty. Ważną rzeczą przy pługu jest to, aby utrzymywać krawędzie odcinające skibę, zwłaszcza przy ciągnikach jednoosiowych, które nie są zbyt ciężkie, żeby nie były polakierowane. My staramy się, przekazując te maszyny klientom, zawsze tą powierzchnię lakierowaną szlifujemy. To jest egzemplarz wystawowy, więc tego nie robimy, żeby nie rdzewiało. Natomiast przy pracy jest to ważne, żeby ta krawędź była ostra.